Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Wyjątkową rolę podczas zmagań pełnić będzie czołowa nasza szachistka Jolanta Zawadzka. Oprócz przygotowań zawodniczych przed turniejem sporo czasu poświęciła też jego organizacji. W imprezie bowiem wystąpi w podwójnej roli zawodniczki i dyrektora.
Oprócz tego, że sam będę brać udział w turnieju, jeszcze jestem dyrektorem całego tutaj przedsięwzięcia i no, mam nadzieję, że uda się zorganizować ten turniej na światowym poziomie. Ranking średni turnieju jest wysoki, ponieważ 2411 to jest, daje nam rangę jednego z najlepszych turniejów kobiecych w historii w Polsce. Będą grały zawodniczki zagraniczne silne, w tym medalistki Mistrzostw Europy oraz kadra narodowa Polski. Przygotowujemy się w tej chwili do drużynowych Mistrzostw Europy kobiet i mam nadzieję, że ten turniej pozwoli nam właśnie uzyskać jak najlepszą formę na te mistrzostwa.
Wrocławskie zawody można traktować jako jeden z elementów przygotowań do Mistrzostw Kontynentu. Turniej będzie miłym przerywnikiem w treningach i sprawdzeniem stanu tych przygotowań.
Szachowe przygotowania zazwyczaj są jednak indywidualne, bądź no, z trenerami, ale każda w swoim zakresie to robi, ale tutaj możliwość zagrania silnego turnieju przed zawodami to jest wiadomo dla każdej z nas ważna sprawa. No, oprócz tego, że będziemy grały ze sobą, bo turniej jest kołowy, każda zawodniczka będzie grać z każdą, no to właśnie możemy zmierzyć się z tymi silnymi zawodniczkami zagranicznymi, z którymi też będziemy konkurować na tych mistrzostwach Europy.
Zbliżający się turniej arcymistrzowski kobiet we Wrocławiu jest jednym z największych w historii polskich żeńskich szachów. Perspektywy na kolejne lata są znakomite.
To jest bardzo fajna sprawa, gdyż po pierwsze no, turnieje szachowe w Polsce nie są liczne, szczególnie turnieje kobiece na światowym poziomie to no, taka pierwsza inicjatywa w sumie, żeby to powstała taka tradycja tego turnieju. Turniej był rozgrywany już dwa razy wcześniej, ale na słabszym poziomie. Teraz staramy się, żeby był jak najsilniejszy. No i myślę, że z czasem uda nam się ten turniej zrobić naprawdę jeden z lepszych w Europie albo i na świecie.
Zawadzka ma dwa cele na wrocławskie zawody.
Sportowe, jeśli chodzi o mnie, to w sumie rankingowo jestem jedną ze słabszych zawodniczek w tym turnieju, także myślę, że no, tutaj będę się starać zrobić jak najwięcej punktów i no, zagrać dobre, solidne partie, to najważniejsze. A jeśli chodzi o sprawy tutaj dyrektorskie, no to mnie najbardziej będzie satysfakcjonować, jeśli wszystkie zawodniczki po prostu wyjadą stąd zadowolone i no, jak najlepiej opowiedzą o naszym turnieju, żeby za rok było jeszcze lepiej.
Zawody od soboty w klubie szachowym Polonia Wrocław.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.